Zostawcie go, dranie!
You've been much too visible.
Byliście zbyt widoczni.
I don't like it.
Nie podoba mi się to.
Killing Machine.
Maszyna do zabijania.
He was no ordinary man.
To nie był zwyczajny mężczyzna.
He was trained to be the best killing machine.
Zrobiono z niego doskonałą maszynę do zabijania.
But something is about to change his life forever.
Pewne wydarzenie zmieniło jego życie na zawsze. Nie podpalajcie mojej ciężarówki! Czema! Na pomoc! Ratunku, Czema!
His wife and unborn child are gone forever as the killers go free.
Żona i nienarodzone dziecko giną w płonącej ciężarówce. Sprawcy tej zbrodni pozostają na wolności.
Killing Machine.
To ten Hiszpan. Łapcie go!
They pushed him over the edge.
Postanawia się zemścić, sam wymierzyć sprawiedliwość.
Now he's pushing back with a vengeance.
Trzymaj się z daleka, to nie wasza sprawa. Nie pracuję dla organizacji od dawna. Zadzwonię, poproszę ich, żeby kogoś przysłali. Zrobisz to tylko w ostateczności.
Killing Machine.
To mi się nie podoba. Zaprzecza całkowicie polityce organizacji na terenie Francji. I myślę, że poradzę ci coś. Nie myśl.
Margot Hemingway is Jacqueline, secret agent.
Margot Hemingway jako Jacqueline, tajny agent.
Care of him personally.
Lee Van Cleef is Gillott, criminal mastermind.
Lee Van Cleef jako Gillot, architekt zbrodni.
Nobody ever puts their hands on me.
Nikt dotąd nie ośmielił się podnieść na mnie ręki.
Nobody.
Nikt.
Killing Machine. Willie Aames is Tony,
Williams jako Tony, współuczestnik zemsty.
partner in revenge. Richard Jaeckel is Martin, who started it all
Richard Jaeckel jako Martin, od którego wszystko się zaczęło.
and paid the price.
Zabiję cię, Picot.
George Rivero as Killing Machine, the ultimate instrument of revenge.
George Rivero, maszyna do zabijania. Mściciel.
Killing Machine.
Maszyna do zabijania.